Kasia Tusk w specjalnym nagraniu mówi o problemach. Przegrane wybory, Iga Świątek. Kasia Tusk, znana influencerka i córka Donalda Tuska, podzieliła się z obserwatorami na Instagramie swoimi zmartwieniami. Choć na co dzień inspiruje tysiące Polek swoimi stylizacjami i przemyśleniami, tym razem przyznała, że i ona miewa gorsze dni. W jednym z ostatnich postów opowiedziała o problemach z fryzurą, nastrojem i nie tylko. Co dokładnie stoi za jej złym humorem? Kasia Tusk od lat udowadnia, że wizerunek w mediach społecznościowych może iść w parze z autentycznością. Jej szczerość i otwartość w takich kwestiach, jak codzienne trudności czy poglądy polityczne, sprawiają, że cieszy się dużym zaufaniem swoich obserwatorów. Jej posty przypominają, że każdy z nas ma prawo do gorszych dni i że warto mówić o tym otwarcie. Kasia Tusk poinformowała o paśmie problemów. Kasia Tusk od lat prowadzi bloga modowego, a jej Instagram to kopalnia inspiracji dla kobiet szukających stylowych rozwiązań na co dzień. Jednak nawet ona, mimo perfekcyjnego wizerunku, miewa chwile słabości. Na swoim Instastories opublikowała nagranie, w którym zaprezentowała swój strój na dzień, gdy humor zdecydowanie jej nie dopisuje. Jeden z kilku Bad Hair, Mood, Outfit Day w tym tygodniu, napisała Tusk, dodając link do wpisu na blogu. W swoim poście zdradziła, że ten tydzień był wyjątkowo trudny. Dzień dobry piątku. Czy będziesz dla mnie lepszy niż poniedziałek, wtorek, środa i czwartek? Nie? To ja też nie planuję witać się z tobą w elegancki sposób. Przegrane wybory, Iga Świątek odpadła z turnieju, a pogoda w Sopocie przypomina raczej monsuny w Indiach niż wakacje w kurorcie. Jeśli którejś z was w tym tygodniu też coś nie wyszło, to witajcie w klubie. Wyliczała córka Donalda Tuska. Jak przyznała, takie dni zdarzają się każdemu, a jej post miał na celu pokazanie, że nawet osoby z pozoru idealne zmagają się z codziennymi trudnościami. Kasia Tusk nie boi się mówić o polityce. Krytyka Karola Nawrockiego.
To nie pierwszy raz, gdy Kasia Tusk porusza ważne społecznie i politycznie tematy. Jeszcze przed drugą turą wyborów 29 maja, blogerka wyraziła swoje zdanie na temat kandydatury Karola Nawrockiego na prezydenta. Na Instastories jasno stwierdziła, że nie popiera jego kandydatury. Wydaje wam się, że już za dużo polityki tutaj? Ja się dopiero rozkręcam, napisała. Tusk podkreśliła, że decyzje polityczne powinny być podejmowane na podstawie wielu aspektów, a nie tylko poglądów. Pod koniec liczy się to, kto, jakim jest człowiekiem, dodała, zachęcając swoich obserwatorów do głębszej refleksji.